Plusem krzewów ognika w ogrodzie jest nie tylko piękny kolor owoców, żółty, pomarańczowy czy też czerwony, ale także, a może przede wszystkim, dostarczanie ptakom podczas okresu zimowego cennych, odżywczych owoców. Ale już dostrzec można pierwsze objawy na blaszkach liściowych, na owocach też już się pojawiają. Pierwsze objawy parcha ognika. Jest powodowany przez kuzyna parcha jabłoni i zaraz sprawdzimy, czy faktycznie są już pierwsze zarodniki. No to już możemy przystąpić do przygotowania preparatu mikroskopowego i tak naprawdę tym filmikiem chciałem Was zachęcić do zakupu najprostszych elementów, dzięki którym możecie zgłębić tajemnicę plam występujących na blaszce liściowej. Do preparatów mikroskopowych potrzebujemy wielokrotnego użytku szkiełko podstawkowe. Najlepiej, żebyście zaopatrzyli się w szkiełka szklane, wtedy można je spokojnie umyć i dalej wykorzystywać. Potrzebujemy szkiełka nakrywkowe. Te raczej nie są wielokrotnego użytku, są to małe plastikowe kwadraciki. Skalpel lub drucik lub ostry nóż scyzoryk, który można kupić także w przestrzeni medialnej. No i jak przygotowujemy preparat mikroskopowy. Na szkiełko podstawkowe dajemy niewielką kropelkę wody. W tej to kropelce będziemy umieszczać materiał, który pobierzemy zaraz z blaszki liściowej. Mam już kropelkę wody i teraz liście, które przed chwilą pokazywałem Wam w ogrodzie, są z objawami plam i trzeba dokładnie obejrzeć, czy pobieramy materiał z górnej strony, czy z dolnej strony blaszki liściowej. Spróbuję pobrać z dolnej, gdyż tutaj widać wyraźnie, że są przebarwienia wypukłe, czyli mogą się tworzyć zarodniki. Tak naprawdę troszeczkę trzeba już tutaj poczytać na temat patogenu, a można to znaleźć bez problemu w sieci, więc kilka razy delikatnie, tak jak widzicie, zeskrobuję ten czarny nalot z dolnej strony blaszki liściowej, zamaczając najpierw końcówkę ostrza w wodzie, a następnie w liściu. Dzięki temu możemy mieć pewność, że jeżeli coś zdrapaliśmy z owej plamy, to znajdzie się w kropli wody. Nie obawiajcie się, że nic na pierwszy rzut oka w kropli wody nie widzi. Studenci zawsze bają, dają bardzo dużo tego materiału, sądząc, że im jest więcej, tym lepiej. Nie zawsze tak jest. Następnie na kropelkę wody dajemy szkiełko nakrywkowe i tak przygotowany materiał umieszczamy w mikroskopie. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest.
Praca pod mikroskopem i poszukiwanie zarodników lub innych organów grzyba jest fascynująca i można porównać je tutaj do badacza dziewiętnastowiecznego, który przemierzał amazońską dżunglę, tudzież zwrotnikowe lasy w Afryce w poszukiwaniu nieznanych Europejczykom zwierząt czy roślin. Co się okazuje? Zaraz Wam to pokażę. Są już pierwsze zarodniki grzyba powodującego parcha ognika. I to jest dowód na to, że jeżeli ktoś zawodowo zajmuje się ochroną roślin, tudzież ochroną lasu, to im szybciej zrobiony preparat pokazuje, że zaczynają pojawiać się pierwsze zarodniki, to jeżeli ktoś decyduje się na wykonanie zabiegu z użyciem środka ochrony roślin, to w tym momencie jest to najbardziej celowany zabieg. Ja znalazłem tutaj zarodniki. O czym to świadczy? Że do infekcji dochodzi cały czas mimo niższych temperatur i prawdopodobnie z tygodnia na tydzień liści z objawami, których widzieliście, będzie coraz więcej i myślę, że jeszcze, że jeśli ptaki zimą nie zdążą zjeść zdrowych owoców, to przed Nowym Rokiem większość owoców opadnie. Zaraz Wam zarodniki pokażę, zobaczycie niżej. Miłego dnia Wam życzę i eksploracji świata, którego na co dzień nikt nie widzi.